Lego zbejtował. Karol, czemu ten dom jest taki mały? A, dobrze, dobrze, dobrze.
Ten dom jest ogromny, serio, jest mega duży.
Tylko ma trzy sypialnie. Właśnie.
Tak, jak na tyle osób jest.
Generalnie to czat nie robi się domów, które mają, nie wiem, na przykład nawet
7.
te 400 czy 500 metrów i mają, nie wiem, 6 sypialni.
7 sypialni. No.
No, nikt takich domów nie robi, no bo nikt w
No nie, po co?
Myśmy potrzebowali chyba z 8, 7 albo
takich domach nie mieszka.
Może
Nie dotknąłem pytanku.
8.
być sypialnia gościnna na przykład, dwie, ale rzadko kiedy jest taki dom prezentowany ten. Chyba że wiesz, zaczniemy robić domy dla youtuberów, nie? Dla ekip. Domy dla ekip w ogóle.
A w ogóle miałem kiedyś plan, żeby zorganizować taką ekipę youtuberów młodszych, bo jakby ja widzę, że na YouTubie nie powstają żadne nowe kanały. Nikt się nowy nie wybija, bo jest tak wysoki próg wejścia w tym momencie już, że po pierwsze musisz mieć dobry sprzęt, po drugie musisz umieć nagrywać, po trzecie najlepiej żebyś nie nagrywał sam, tylko z kimś, chociaż z jednym ziomkiem, bo inaczej to no po prostu takie są realia, że to się bardziej ogląda.
Jest. Ciężko jest bez znajomości też, co nie?
I teraz YouTube jeszcze dużo gorzej jest z algorytmami niż kiedyś to było. No w ogóle nowe kanały nie powstają. Mnie to na przykład strasznie boli, bo fajnie byłoby zobaczyć jakieś nowe mordki. I miałem taki pomysł, jak może kiedyś go jeszcze zrealizuję, jak będzie troszeczkę więcej czasu, żeby wynająć komuś chatę i wrzucić tam jakichś takich młodych youtuberów, znaleźć ich i
Zrobić z nich youtuberów?
Żeby oni sobie sami nagrywali.
pomagać im, wiesz, mówić im, jak to powinno wyglądać, uczyć ich tego, ale niech oni sami sobie robią swój team
Piszą, ja mogę. O nie, trafiłam na dwukopca, to przerobię, nie? To bardzo
Ale to jest
Y.
trudne są
Team Y, ale to jest właśnie fajne i to też jest szczere, proszę państwa.
<laughs>
Ja mówię, że Karol mówi to szczerze, bo on to mówi już tu po raz kolejny. Żeby była jasność, to nie jest jakieś takie pod publikę i to rzeczywiście by było fajne, że nie robić z tego jakiegoś reality show, że ty im wchodzisz z kamerą, tylko po prostu fajnych gości trzymajcie, macie tutaj załóżmy sprzęt, tutaj macie też montażystę, ogarnijcie sobie coś fajnego, nie?
No.
I zobaczyć, jak oni się tam właśnie dogadują, jak to robią. No, mega dobre, mega dobre.
W ten sposób, bo jednak jak wiesz, jak błąd domu X, że oni zamknęli się nie znając siebie i to oni, czyli Stewart jako on ten projekt prowadził, on tam był, nie mógł być tą osobą, która nad tym jakąś trzyma pieczę, bo też musiał, wiesz, występować w filmach i tak dalej, za dużo miał na głowie po prostu.
Butelka ci przeszkadza, dawaj, masz już możliwość.
A w tym momencie, wiesz, masz cały zespół, który zajmuje się wszystkim wokół, a oni sobie po prostu tam żyją i robią filmy i pomagasz im w tym. Wydaje mi się, że to miałoby dużo większą szansę powodzenia niż takie zamknięcie się losowych osób w jednym domu, którzy też nie mieli nigdy jakby ze sobą
Jakoś też, no...
No i z kamerą też, nie?
styczności i tak dalej. No i najlepiej właśnie, żeby ci youtuberzy już ze sobą coś tam działali, nie?
Tak, tak.
Najlepiej, żeby można by tak dogadać, że dać im taki warunek, że muszą na przykład zanim ogarniemy im projekt, sami troszeczkę złapać kontakt, spróbować nagrywać razem.
Na pewno, znaczy inaczej, na pewno, wiesz, na pewno będą uśmiechnięci, wszyscy będą mówili, że jest gitara, <laughs> wiesz co chodzi. Nie no, nie kłócimy się, normalnie, dawaj tą chatę już. Dawaj, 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 dawaj chatę, jest wszystko.
<laughs>
No, także.
To ja może pójdę po tego laptopa.
No, ogarnijmy to film.
O właśnie, laptop, no.